Jeden nieoczywisty znak, że spotkałaś swój bliźniaczy płomień. I to jest wymiana członków duchowej rodziny. Na początkowym etapie relacji z bliźniaczym płomieniem, relacji karmicznych, a na etapie dalszym bratnich dusz. Przy czym polecam nie sugerować się tutaj relacją partnerską i zaraz wyjaśnię dlaczego. Zanim zaczniemy, duchowa rodzina. To jest temat na tyle obszerny, że robiłam na jego temat kilkugodzinny webinar, więc nie będę tutaj mówić o wszystkich szczegółach, bo nie sposób tego zrobić w krótkim nagraniu. Jeżeli ktoś by chciał zgłębić temat duchowej rodziny, to oczywiście zapraszam na moją stronę internetową, tam jest link do nagrań z tego webinaru. A teraz powiem o tym, dlaczego te konkretne relacje akurat się wymieniają i jak, jak je rozpoznać. I dlaczego to nie, jakby nie zwracamy uwagi na partnera, tego, którego mamy obok siebie, jeżeli mamy. Więc początkowy etap. Relacje karmiczne. Sensem istnienia relacji karmicznych w naszym życiu jest wskazanie nam na lekcję karmiczną bądź na symptomy tych lekcji karmicznych. I jak już może wiesz, bliźniaczy płomień to jest Twoja autostrada do rozwoju, do degradacji ego, w efekcie czego zrozumiesz w końcu, że jesteś jednym ze wszystkim. I jeżeli tak jest, to na, już od początku tej relacji, kiedy spotkasz swój bliźniaczy płomień, możesz zauważyć, że te relacje karmiczne zaczynają z Twojego życia się ulatniać. Dlaczego? Bo przestaje być z poziomu wyższego ja sensem utrzymywanie Cię w karmicznych relacjach, które mają za zadanie Ci czegoś nauczyć, skoro Twój bliźniaczy płomień tak czy siak na różne sposoby wyciągnie wszystkie Twoje traumy i wskaże Ci na lekcje karmiczne po to właśnie, żeby doprowadzić do degradacji ego. I teraz, dlaczego nie zwracamy uwagi na ym, relację partnerską? Dlatego, że jeżeli jesteś w relacji partnerskiej kar- z y, relacją karmiczną, to najprawdopodobniej jest to ciężki związek, i, bo wskazuje przez cały czas na Twoją lekcję karmiczną. I jeżeli spotkasz bliźniaczy płomień i ta relacja ma Cię doprowadzić do rozwoju, to może w naturalny sposób, bądź z Twojej inicjatywy, relacja karmiczna z Twoim partnerem usunąć się z Twojego życia. Co jest tutaj tricky, to jest to, że jeżeli jesteś w relacji karmicznej przez kilka lat, czy tam przez dłuższy okres czasu i nie, konsekwentnie udajesz, że nie widzisz swojej lekcji karmicznej i nie robisz z tym nic, to w pewnym momencie twoje wyższe ja może dojść do wniosku, że nie ma sensu utrzymywanie się dłużej w tej relacji i po prostu wymienić tę relację na inną relację karmiczną. Więc czasem trudno jest na początkowym etapie złapać tę różnicę pomiędzy bliźniaczym płomieniem a relacją karmiczną, ale nie tą, w której byłeś, tylko tą nową. Bo znowu, jeżeli się nie rozwijasz i twoje wyższe ja wymieni jedną relację na drugą, bo się nie rozwijasz i cały czas jest potrzeba wskazywania ci tej samej lekcji, to na początkowym etapie możesz odczuć ten, tą nową relację karmiczną zupełnie jak bliźniaczy płomień, bo obie te relacje z poziomu ego są ym, trudne. Z poziomu ego, no bo tutaj jest degradacja i tam jest degradacja. Więc na samym początku, kiedy się spotykacie, obie te relacje są tak samo magnetyczne, przyciągające i od razu czujesz tę iskierkę do tej drugiej osoby, bo ego musi mieć powód, żeby trzymać się tej relacji. Bo ta relacja będzie w pewnym momencie bardzo bolesna. Więc jeżeli nie byłoby takiego silnego przyciągania i takiego powodu z perspektywy ego, żeby w tej relacji być, to ego by zaraz uciekło, kiedy zaczęłyby się problemy. Więc początku, na początku możesz odczuć te relacje tak samo. Później różnica jest taka, że jeżeli to jest twój bliźniaczy płomień, a nie relacja karmiczna, to cokolwiek by się nie działo, kiedy ta degradacja ego już się rozpocznie, jakkolwiek nie skrzywdziłby cię z poziomu ego oczywiście bliźniaczy płomień, nie będziesz w stanie poczuć do niego nienawiści. Cały czas, pomimo tego, że nawet będziesz walczyć o to, żeby przestać o tej osobie myśleć, żeby nie lubić jej, żeby o niej zapomnieć. Im bardziej będziesz walczyć, tym bardziej twoje wyższe ja będzie cię do, do tej osoby ciągnąć i przypominać ci o niej. Więc i w końcu się poddasz. Więc bliźniaczy płomień to jest ktoś, kto skrzywdzi cię nie wiadomo jak, ale w pewnym momencie nie możesz przestać go kochać i zacząć nienawidzieć i w pewnym momencie zrozumiesz w końcu, po co ta osoba jest i zrozumiesz jedność ze wszystkim. Bliźniaczy płomień. W relacji karmicznej, jeżeli się nie rozwijasz i ta osoba ci cały czas krzywdzi i krzywdzi i krzywdzi, to w pewnym momencie możesz tupnąć nogą i odejść z nienawiścią i wskoczysz pewnie w drugą relację karmiczną. I to możesz, w sensie, że, że wejść w takie negatywne uczucia, aż do osoby, znowu z niskim poziomem świadomości, jeżeli jesteś, tak, do tej osoby, do relacji karmicznej, bądź możesz zrozumieć lekcję karmiczną yy, i zaimplementować ją i przejść dalej, i wtedy może do bratniej duszy na przykład, ale Wtedy jakby przerywasz. Wszystko, cokolwiek cię wiąże do tej osoby, zostaje przerwane, no bo już z poziomu lekcji karmicznej nie ma powodu, żebyś była do tej osoby przywiązana. Więc tam jakby masz wrażenie, że to wszystko, cokolwiek gdzieś tam cię trzymało, puściło. Z bliźniaczym płomieniem nic cię nie puści, bo nawet jeżeli nie będziecie w związku, to i tak na wyższym poziomie jesteście cały czas jednym. Więc nie da się całkowicie zapomnieć o bliźniaczym płomieniu i przejść nad tą relacją do porządku dziennego. Nad relacją karmiczną tak. Dlatego nie polecam skupiać się na początku na relacji karmicznej ze swoim partnerem, tylko obserwować relacje wokół siebie, które też będą się powoli, nie mówię, że to będzie jakoś dramatycznie, ale usuwać bądź zacierać. I to tak, bo relacje karmiczne możemy mieć i mamy często z członkami rodziny biologicznej. Taką naj, najpierwszą i najpopularniejszą jest któryś z rodziców, ale może to być ktoś z rodzeństwa, bliższego bądź dalszego, ktoś z przyjaciół, ktoś ze znajomych ze szkoły, ktoś z pracy, et cetera, et cetera. Relacji karmicznych i z bratnimi duszami możemy mieć bardzo dużo, no bliźniaka mamy jednego. Więc mm, jeżeli to są osoby, na przykład z którymi jesteś w takim, w rodzinnych relacjach, no to z poziomu takiego naszego ludzkiego, społecznego, chociaż mm, jesteśmy już na etapie kolektywizmu, a nie tych takich mocnych więzi rodzinnych, to jednak gdzieś tam to warunkowanie społeczne i, i te rodzinne więzi zostają, więc jeżeli jesteś z kimś bliskim w relacji karmicznej, to może nie będzie tak, że całkowicie to zostanie urwane, bo gdzieś tam się spotkacie pewnie, czy to przy jakiejś rodzinnej uroczystości i tak dalej, i tak dalej, ale możesz zauważyć zacieranie się tej relacji i tej, tego karmicznego wydźwięku tej relacji. To znaczy, tak jak na przykład na każdej imprezie rodzinnej wchodziłaś z tym bratem w, w konflikt otwarty i taki bardzo mocny i miałaś wrażenie, że on prowokuje cię cały czas, to kiedy pojawi się twój bliźniaczy płomień i te relacje karmiczne już nie muszą ci wskazywać co chwila na lekcję, no bo robi to twój bliźniak, to możesz zauważyć, że mm, nagle na przykład, mm, jeżeli to jest, to była bratnia dusza z kontraktem karmicznym, bo tak też może być, twój brat cię przeprosił, już nie chce się kłócić, albo nagle przestał po prostu cię zaczepiać, zaczął ignorować, albo wyższe ja już nie manifestuje okoliczności, żeby co chwilę cię z tym bratem stykać i co chwila wyświetlać ci tą lekcję, więc na przykład albo ty nie możesz przyjechać, albo on nie może przyjechać, albo tych imprez już tak często nie ma i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie widzimy, że te relacje gdzieś tam zaczynają odpływać.
Za to dzieje się dużo w relacji z bliźniaczym płomieniem, no bo mamy ten początkowy etap. Na dalszym etapie, kiedy już jakieś zrozumienie masz i Twój poziom świadomości jest większy, bo już ta degradacja ego częściowa nastąpiła, możesz zauważyć, że zaczynają się wymieniać bratnie dusze. Bratnie dusze to są osoby z Twojego otoczenia, takiego trójwymiarowego, które na poziomie energetycznym mają taką samą bądź zbliżoną Twojej wibrację. I w naturalny sposób Wy ze sobą po prostu rezonujecie i dlatego mamy czasem wrażenie, że z tym kimś nadajemy na tych samych falach. I może być tak, że przez długi czas, czasami latami, bo czasem przyjaźnie ciągną się od y, przedszkola, od podstawówki, od piaskownicy, tak? Że przez y, dziesięć czy dwadzieścia lat z tą konkretną osobą cały czas miałeś, kont- miałeś, miałeś kontakt i się spo- spotykałeś i tak dalej, i tak dalej. Aż tu nagle spotykasz swój bliźniaczy płomień, przechodzi ta degradacja ego i wasze ścieżki się zaczynają rozjeżdżać. I z poziomu ego, które jest przywiązane do tej osoby, możemy na początku walczyć z tym, to jeszcze warto podkreślić, że ta osoba się nie rozwija, tak? Na poziomie takim duchowym. Zostaje po prostu w tym miejscu, w którym się spotkałyście. Więc ty się rozwijasz i twoja wibracja wzrasta. Więc na poziomie ego możemy próbować walczyć o te relacje i na przykład jeżeli ta osoba przestała się odzywać, to cały czas dopytywać, co się stało, czemu nie przyjeżdża, et cetera, et cetera. I jeżeli z poziomu ego będziemy o te relacje walczyć, a ta relacja na poziomie energetycznym już nam jest no, niepotrzebna i nie, nie mamy tej samej wibracji, więc wyższe ja przestanie nam umożliwiać spotkanie z tą osobą. To znaczy, albo na przykład się umówimy na spotkanie, a jej coś wypadnie, albo nam coś wypadnie i tak dalej, i tak dalej, że faktycznie ten kontakt w pewnym momencie się rozmyje. I przez pewien czas to może być bolesne i niezrozumiałe. I możemy dopytywać, dlaczego tak się stało. Stało tak się dlatego, że przestałyśmy ze sobą rezonować. Ale w to miejsce wchodzą nowe osoby, nowe bratnie dusze, które rezonują z Tobą w tym momencie, na tej linii czasowej. I, yy, i na początku może to być takie przelotne, a potem ty, podobnie jak było wcześniej, zaczniesz nawiązywać większą mm, relację z tamtymi osobami i one zostaną Twoimi nowymi przyjaciółmi. Tak będzie cały czas, do czasu, aż będziesz się rozwijać. Jesteśmy teraz na etapie kolektywizmu, silnego kolektywizmu, więc coraz bardziej widać, że te osoby, które są takie like-minded, podobnie do nas myślą, nagle pojawiają się na naszej drodze i mamy wrażenie, że yy, na przykład ta osoba, którą znamy od lata, od lat, yy, znamy, Spotykamy gdzieś tam na ulicy od lat, wchodzimy z nią w interakcję i okazuje się, że ona ma dosłownie takie same jak my myślenie i jak to możliwe, że my przez tyle lat nie zamieniłyśmy ze sobą słowa, a jesteśmy takie same. W tamtym momencie, kiedy byłaś z tamtymi osobami, ta osoba nie była taka sama jak ty. Dopiero kiedy weszłaś w pewną wibrację, to zaczęłyście siebie widzieć. O, i tym chyba zakończę to nagranie i zostawię Was z tym, żebyście zwracały uwagę na otoczenie. Dobrego dnia.